Święta Bożego Narodzenia tuż, tuż. Z tej okazji przed Gminnym Ośrodkiem Kultury w Łukcie odbył się jarmark świąteczny. Mieszkańcy gminy mogli poczuć magię świąt.
Chciałem podziękować wszystkim, którzy się zaangażowali w ten jarmark dla Gminnego Ośrodka Kultury, dla kół gospodyń wiejskich, dla sołectw, że przygotowali moc atrakcji dla mieszkańców. No i również podziękować mieszkańcom, że chcą korzystać z tego jarmarku tutaj świątecznego.
Chcieliśmy złożyć życzenia zdrowych, wesołych świąt dla wszystkich mieszkańców naszej gminy.
Tak jest. Zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt, jak najmniej polityki, a więcej tych świąt rodzinnych takich.
Program jarmarku został przygotowany z myślą zarówno o tych młodszych, jak i nieco starszych mieszkańcach gminy. Były występy artystyczne, animacje dla dzieci, a nawet kozia zagroda. Na jarmarku nie mogło również zabraknąć regionalnych wystawców rękodzieła i producentów żywności.
Wszyscy pewnie żałują, że nie ma śniegu, ale myślę, że ta atmosfera, kolędowanie, muzyka we wszystkich stoiskach, dobre, ciepłe jedzonko, więc myślę, że to w jakiś sposób rekompensuje. Ale tak, warto brać udział w takich, takich imprezach.
Oczywiście wszystko jest własnoręcznie robione. Mogę zaprezentować i wędzonkę, i dobre chlebki pieczone, i smalec, także zapraszamy i na barszczyk z pasztecikami.
Dziś jesteśmy na jarmarku z własnymi produktami, z własnymi wyrobami ciasta, pierożki, które robiłyśmy, bigos, popcorn, kiełbaski z grilla, hot dogi serwujemy, grochóweczka przez nas gotowana. Jako koło gospodyń jesteśmy pierwszy raz.
Święta Bożego Narodzenia to szczególny czas, zwłaszcza dla dzieci. Dlatego na jarmarku w Łukcie nie mogło zabraknąć również wizyty świętego Mikołaja. Każdy mógł szepnąć mu do ucha, o jakim prezencie marzy.
Gekona. Marzymy o gekonie na gwiazdkę, prawda?
Jarmark świąteczny w Łukcie był doskonałą okazją do integracji całej społeczności oraz do wspólnego świętowania tego wyjątkowego czasu.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.